Cele i tutaj Rafael Nadal też. Więc tak jak widzicie, sportowcy też mają swoje cele wyznaczone. I jakie cele warto wyznaczyć? Tak naprawdę na przykład sportowcy też warto, aby wyznaczyli swoje cele w różnych aspektach życia, ponieważ na korcie to jest podobnie jak w życiu. I najlepiej pokazują to piłki takie ważne, ważne punkty, ponieważ kiedy jest ten ważny punkt i pewne rzeczy w życiu jakby się nie układają, to one mogą wpłynąć na ten ważny punkt. Bo to na przykład czemu nie gramy normalnie? No bo muszę to wygrać, jakaś presja albo coś nierozwiązanego. I dlatego właśnie tenisiści, i zwłaszcza tenisiści uważam, ponieważ jest to sport indywidualny, powinni mieć jakby te cele rozpisane. Mamy takie cztery główne obszary, w których można wyznaczyć sobie cele. Na przykład te finansowe, najpierw cele finansowe, czyli przypuśćmy konkretnie chcę mieć auto w 2020 roku pod koniec, czy tam w grudniu, konkretny cel, datę, co chcemy kupić, ile chcemy zarabiać, gdzie mieszkać. Następnie cele samorozwojowe, to są praca nad sobą, praca nad charakterem, czyli doskonalenie swoich umiejętności. Często jeżeli w którymś z tych grup, że tak powiem, leżymy, to ta reszta też niestety jest mniejsza, nie? Czyli jeżeli nie rozwijamy się, nie mamy jakichś celów samorozwojowych, to wtedy te finanse oczywiście automatycznie też są niżej. A natomiast kiedy się rozwijamy, czytamy książki, przypuśćmy tą Myśl i bogać się Napoleona Hilla, no to wtedy to nasze myślenie jest bardziej aktywne i możemy dzięki temu więcej się nauczyć osiągnąć. Cele duchowe też mamy, czyli praca nad swoimi emocjami, nad relacją z bliskimi, nad relacją z Bogiem i czas wolny, też czas dla siebie. Tutaj walka nad swoimi wadami. Też warto wyznaczyć sobie cele w tym aspekcie życia. No i tutaj cele sportowe są głównym jakby motywatorem sportowców. Czasami się nie chce przyjść na trening. <laughs> Nie, tak jest czasem, nie? Albo nie daje się z siebie wszystko, a jednak jeżeli ma się te cele wyznaczone, no to mimo tego, że coś boli, bo często jest tak, że no tutaj coś boli, tak jak ciebie teraz Julia na przykład, nie? Noga, no, a mimo tego cały czas się myśli o tym swoim celu, to się wtedy chce wyrehabilitować, jak najszybciej wrócić do grania i to też pomaga Trzymać nas na linii. I tutaj właśnie dobrze, jak sportowcy sobie wyznaczają cele nie tylko jakby w swoich osiągnięciach, co chcą osiągnąć, na przykład wygrać zawody, wyjść z grupy, ale też na przykład wytrzymać 50 wymian forehand bez błędu, nie? Albo tutaj technikę poprawić. Tutaj można to podzielić na technikę, na umiejętności i też właśnie osiągnięcia jakby w konkretnym aspekcie naszego życia. Czyli albo tak, tutaj sport, albo cele duchowe, albo finansowe, że musi być konkretny, co chcę osiągnąć, konkretny cel, co chcę osiągnąć. Następnie mamy mierzalny, cel musi być mierzalny, czyli jakby na przykład można źle powiedzieć o tym celu, że na przykład mierzalny, że coś chcę osiągnąć, to jakby nie był mierzalny ten cel. Jakieś pomysły? Jak czegoś nie możemy zmierzyć, jakbyśmy co powiedzieli, że czegoś jest na przykład...
Chcę dużo zarobić.
Świetnie, bardzo dobrze, chcę dużo. No to jak zmierzymy to? Nie zmierzymy, nie?
Mhm.
Albo chcę wygrać dużo meczy, no to ile, nie? <laughs> Nie?
Mhm.